Jednym z serwisów, który umożliwia darmowe przesyłanie plików o rozmiarze do dwóch giga, jest WeTransfer. Aby z niego skorzystać, należy uczynić, co następuje. Przede wszystkim wpisujemy adres strony internetowej. Zgadzamy się na skorzystanie z niej w darmowej wersji. Wybieramy opcję transferu przy użyciu nie wysłania automatycznego e-maila, lecz otrzymania linku do umiejscowionej w internecie paczki. Przeciągamy nasze pliki na obszar okna przeglądarki. Wpisujemy ewentualny komunikat. Naciskamy przycisk Get a Link i po krótszej lub dłuższej chwili czasu uzyskujemy link, który możemy przy użyciu e-maila lub S M S a przesłać innej osobie.